Andrzej Sośnierz, poseł koła Polskie Sprawy, Partii Porozumienie. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Pan jest jeszcze w Porozumieniu?
Tak, jestem członkiem Porozumienia.
No ale
Chociaż w innym kole poselskim, kole Polskie Sprawy, dlatego że jednak prowadzimy trochę odmienną politykę w zakresie niektórych spraw związanych z gospodarką. Może chcemy być bardziej stanowczy w swoich tych gospodarczych i światopoglądowych sprawach.
ja wiem, tylko pytam o to Porozumienie, ponieważ o ile pamiętam, to Porozumienie podpisało porozumienie w sprawie programu, który pan uważa za szkodliwy dla Polski. Czy niebezpieczny.
Tak, i dlatego dyskutując o tym wewnątrz ugrupowania, nie tylko zresztą ja, byliśmy sceptyczni do tego, czy się w to włączyć, bo program ogłoszony Nowy Ład to właściwie cyniczny program, który wykorzystując ludzkie nadzieje, słabości i roztaczając iluzję, wykorzystuje tą ludzką słabość, że po prostu ludzie lubią słuchać dobrych rzeczy, czasem lubią żyć mitami i przez jakiś czas to działa. Byle tylko się utrzymać, to jak gdyby z tego przebija, że już każda metoda jest w tej chwili dobra, by utrzymać się przy władzy, no choćby popularność przez kilka miesięcy bo uzyskać większą, bo weryfikacja tego programu będzie okrutna. Nic z tego oczywiście nie wyniknie, ale to z tego wynika, tak mogę wnioskować, że niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości nastawiają się na wcześniejsze wybory, które mają nadzieję wygrać na fali nadziei na tą iluzję roztoczoną przed społeczeństwem.
To tak pan to widzi, panie pośle, że teraz będzie trwało oczekiwanie na wyniki poparcia dla partii politycznych. Jeśli się okaże, że one są satysfakcjonujące, to będą wcześniejsze wybory?
Tak, bo to będzie jedyna rzeczywistość niestety pokazuje klęskę większości przedsięwzięć, które były podjęte. No, rozdanie i słuszne, jak gdyby szybka redystrybucja pieniędzy dla uboższych po rządach Platformy, no była przedsięwzięciem, no, można powiedzieć, udanym, jakkolwiek jest to redystrybucja pieniędzy i też to rozdanie, ale ono było jak gdyby w aktualnej sytuacji społecznej potrzebne, to inne przedsięwzięcia właściwie się nie udały. No mieliśmy być potęgą w zakresie samochodów elektrycznych. Co się stało? Mieliśmy budować szybkie koleje i co się stało? No nic się nie udało z tego. Miały być tysiące mieszkań i ich nie było. Piękne iluzje.
Panie pośle, ale i pan to wie, i ja to wiem, że Polakom czy wyborcom bardziej zależy na pełnym portfelu niż na elektrycznych samochodach.
No tak, dlatego teraz jest kolejna wizja, że będziemy mieli pełniejsze portfele, chociaż jak się już pokazało, że bogaci Polacy to ci, co już zarabiają 6 tysięcy, bo im się skubnie, tak, a da się tym, co mają nieco mniej, więc to w portfelach różnie odczują. Niestety, jak zwykle, klasa średnia i przedsiębiorcy odczują to najboleśniej, bo
Tak, ale tych, którzy odczują to na plus, jest po prostu więcej. Taka jest polityczna kalkulacja i chyba oczywista.
no i dlatego mówię, no i dlatego właśnie mówię, że jest to cyniczny program, byle tylko przez chwilę albo uzyskać większą popularność, utrwalić te, no niestety nieudane dość rządy, ale to może to ma szansę rzeczywiście zadziałać.
Dobrze, panie pośle, bo to muszę ustalić. Jak się panu rozmawia z panem premierem Gowinem, bo przez pana ministra Sobonia na przykład jest uznawany za jednego z autorów tego planu?
No nie, to jest być może jakaś tam znów sztuczka retoryczna, ale wniósł poprawki oczywiście. Ale ja głębiej nie dyskutuję z premierem Gowinem, bo on wie, że ja mam sceptyczny stosunek do całego tego programu, więc o tym już.
Po co pan jest w Porozumieniu?
Dlatego, że generalnie jest to ugrupowanie jeszcze ugrupowanie prawicowe, więc może inaczej, wychodząc z klubu poselskiego dałem wyraz pewnemu niezadowoleniu i już, żeby skończyć z tą no, dość niezręczną sytuacją, kiedy nie akceptuję działań Zjednoczonej Prawicy. Natomiast z Porozumieniem takich konfliktów i napięć nie miałem, w związku z tym nie było powodu, żeby występować i z tego, i z tego.
Nie rozumiem tego, panie pośle. Porozumienie jest częścią Zjednoczonej Prawicy, tego bloku. Wicepremier Gowin jest jedną z osób, która podpisała się pod tym dokumentem, mówiąc tak, jest dobry, zgadzam się, to jest przyszłość dla Polski.
No tak, ale już powiedziałem, przede wszystkim budujemy tożsamość koła Polskie Sprawy. I to ma być, za niedługo opublikujemy pewną deklarację programową, która pokazuje nas, Lokować nas będzie na scenie politycznej. Dopóki te nasze pomysły i działania nie będą w jakimś kontraście, jakiejś kontrze w stosunku do Porozumienia, dopóty nie ma powodu, żeby się z tą partią w tej chwili żegnać, bo Koło Polskie Sprawy nie jest partią. Póki co jest i na dzisiaj nie tworzymy jeszcze odrębnego ugrupowania.
No dobrze, panie pośle, a powodem do takiego oczywistego rozstania nie jest fakt, że pan uznaje ten projekt za niebezpieczny dla Polski, a premier Gowin uznaje go za konieczny? To nie jest powód do rozstania?
Wiem, że premier Gowin bardzo starał się, żeby ten program był mniej niebezpieczny i w związku z tym w tym zakresie się zgadzamy. Tam były stawiane niektóre dość twarde warunki co do niektórych rozwiązań. Moim zdaniem za mało, no ale ten ruch w kierunku polepszenia tego programu, żeby nie był tak szkodliwy, jak może być, był zrobiony.
A miał być jeszcze bardziej szkodliwy, jak pan to mówi?
Tak.
Znaczy, na ile się premierowi Gowinowi udało złagodzić tę szkodliwość i w których miejscach?
Na tyle się udało mu złagodzić, że był w stanie to podpisać. Choć być może ja osobiście bym tego nie podpisywał, no ale w szczególności dlatego, że w zakresie ochrony zdrowia tam nie ma niczego dobrego, niczego. Nie innych programów, gdzie nie jestem fachowcem, bo też politycy powinni wiedzieć, że na czym się znają, a nie na wszystkim. I ja oczywiście słucham z zainteresowaniem i znam inne problematyki też, ale na pewno głęboko sprawy ochrony zdrowia. Więc ta część zdrowotna, która notabene jest na pierwszym miejscu, nie przyniesie polskim pacjentom niczego. Dosłownie niczego.
Podniesiona składka niczego nie przyniesie, to będzie więcej pieniędzy.
No ale zresztą rząd kłamliwie mówi, że podniesiono nakłady na ochronę zdrowia, bo rząd nie podnosił nakładów na ochronę zdrowia. Nakłady na ochronę zdrowia w ostatnich latach wzrosły z powodu wzrostu składki zdrowotnej i rząd nie miał do tego żadnego w tym udziału. Natomiast co z tego, że wzrosły, jak mówi się, 40 czy tam 30 kilka miliardów złotych i co? Jest lepiej? Tak jest lepiej, że w czasie epidemii dopuściliśmy do ogromnych szkód w zakresie no choćby tego, że umarło Polaków więcej niż musiało. Więc to są te sukcesy za te 40 miliardów złotych więcej. Więcej pieniędzy w ochronie zdrowia nie zmieni niczego. Nie zmieni niczego. Ten system po prostu nie działa. Jeżeli pan ma Rolls Royce'a, ale on będzie miał zepsuty silnik, to on nadal jest Rolls Royce'em, jest piękny, jest drogi, będzie pan wlewał benzynę i co? I on nie ruszy. Choćby pan nie wiem, ile tej pieniędzy, czyli tej benzyny wlewał do tego samochodu, jak on ma zepsuty silnik, to on nie ruszy. Może go pan wyposażać w gadżety i tak dalej.
Panie pośle, na całym świecie, znaczy inaczej świat tak działa, państwa tak działają, że no bogatsi dzielą się z biedniejszymi. Redystrybucja to jest normalna rzecz, na której opiera się gospodarka wielu państw.
No oczywiście, tylko że dzielenie pieniędzy to oczywiście pierw trzeba mieć co podzielić. Jeśli my i pan prezes Kaczyński tu roztacza wizję, będziemy żyli tak jak na Zachodzie, tak? I to jest nasze marzenie. Ale to, że żyją ludzie lepiej w krajach bogatszych, wynika właśnie z tego, że kraje mają silną gospodarkę, mają duże przychody, że mają silną podstawę tego, żeby te pieniądze zarobić, a też i częściowo redystrybuować, czyli tam wyrównywać różne zbyt duże różnice. Ale to wszystko jest oparte na silnie, dobrze rozwijającej się gospodarce. A co u nas się rozwija tak dynamicznie? Co w tym programie Nowy Ład jest wskazane, że będzie się dynamicznie? Jaki to przemysł nam się będzie rozwijał? Skąd będą pieniądze na to, żebyśmy żyli tak jak na Zachodzie? Z tego, że jednym weźmiemy, a jednym biedniejszym, bogatszym nieco weźmiemy i damy nieco biedniejszym i co? I jaka jest podstawa tej redystrybucji? Dzielimy biedę po prostu i ją jeszcze bardziej wyrównujemy. Przecież to nie ma żadnego śladu rozwoju jakiegoś przemysłu, jakiegoś źródła tego dochodu.
Panie pośle, czy pan już mówił premierowi Gowinowi, żeby on wyszedł z rządu, czy to jest taka rekomendacja, którą pan po prostu rzucił w mediach?
Wie pan, zbyt dużo pan poświęca mojej uwagi relacjom między mną i panem premierem Gowinem, które są przyjazne, ale jak zauważyliśmy, powstanie koła Polskie Sprawy nie jest przypadkiem. To jest próba wyjścia z tego kręgu i niezgody na pewne takie zbyt czasem duże kompromisy.
Ja wiem, wybaczy pan, że może za dużo tej uwagi, ale pytam o to dlatego, że no pan rekomenduje wyjście z rządu w momencie, w którym zewsząd słychać o trzeciej kadencji.
No tak, no bo to jest takie zagranie, ma służyć trzeciej kadencji.
Na tym polega polityka.
No tak, może Oczywiście, ale różne rządy funkcjonują na świecie, różne mają cele. W historii też mamy bardzo, bardzo liczne przykłady, do czego rządy dążą. I oczywiście polityka polega na tym, żeby z jednej strony rządzić, ale z drugiej strony, żeby dobrze rządzić. Oczywiście można źle rządzić i świat pokazuje przykłady, że jak się ekipa rządząca ma dobrze, to jest jej dobrze, a naród niekoniecznie musi z tego być zadowolony. Ja uznaję, że należy prowadzić politykę w interesie wszystkich, czyli nie tylko rządzących, ale również narodu, również całego państwa, które dzięki temu ma być silne. Są różne sposoby prowadzenia polityki. Jest i taki, który wspomniałem, że jak jesteśmy my przy władzy, to tej władzy nigdy nie oddamy i coś mi jak gdyby pobrzmiewa w tych ostatnich działaniach, że władzy raz zdobytej to już nigdy nie oddamy i każdym sposobem będziemy się trzymali tych stołków, choćby nawet przez takie roztaczanie utopijnych iluzji co do przyszłego dobrobytu.
Panie pośle, ja wiem, że te wszystkie pomysły będą musiały być przyobleczone w postać ustawy, ale gdyby one wyglądały tak, jak je zaprezentowano, to pańskie koło będzie głosowało przeciw w sejmowych bataliach?
Oczywiście od ustawy do ustawy, bo to jest właśnie cała perfidia takich działań, a często wiele ustaw, że w ustawie są rzeczy złe, są rzeczy bardzo pożyteczne, dobre i jednocześnie przemycane są rzeczy złe. I wtedy poseł zawsze ma dylemat, no co z tym fantem zrobić, żeby czy zagłosować za, ale jednocześnie uchwalę rzeczy złe, ale jak będę przeciw, no to wyrzucę rzeczy dobre. No i to jest ten taki szekspirowski dylemat, można powiedzieć, i ciągłe rozdwojenie wielokrotnie. I na przykład Krajowy Plan Odbudowy to tak samo jest skonstruowany. Ja wiem, że w zakresie zdrowia on będzie szkodliwy, ale niektóre rzeczy będą tam dobre. No i teraz co z tym fantem zrobić? Jeżeli zagłosuję za planem odbudowy, no to potem ktoś powie, uchwalając, rekomendując ustawy zdrowotne na przykład, związane ze zdrowiem, to powie, no przecież uchwaliłeś i podnosiłeś rękę za tym programem, a teraz nie chcesz głosować za tą ustawą, która jest zła. No więc to są bardzo trudne dylematy i jeśli natomiast się odrzuci całkowicie, no to będzie znów za chwilę, to odrzuciłeś takie dobre rozwiązania. No, naprawdę bardzo, bardzo trudnej sytuacji i to jest dość charakterystyczne dla ostatniej kadencji, że właśnie do ustaw, gdzie są rzeczy pożyteczne, jak do ustawy covidowej, ni stąd, ni zowąd pojawia się tam jakiś przepis, jakiś artykuł, jakiś coś, który załatwia zupełnie inny problem. Tym się charakteryzowały ustawy często związane niby z COVID-em, że tam wrzucano wszystko do jednego kotła i trudno było to rozdzielić, te rzeczy dobre od złych. No i w takim rozkroku stojący poseł <laughs> nie bardzo wie, co ma z sobą zrobić.
To panie pośle, na koniec, na jakiej liście wyborczej pan się widzi w najbliższych wyborach?
Na razie nie myślałem o tym. Na razie budujemy nasze koło, które ku mojemu nawet zaskoczeniu uzyskuje pewne poparcie i deklaracje grup z Polski, żeby chcieli z nami współpracować, więc zobaczymy, co się będzie działało. Sytuacja jest dynamiczna. Na pewno gdybym startował, to po prawej stronie sceny politycznej, ale tej takiej prawicy klasycznej, a nie tej, która przecież mianująca się partią prawicową, a niektórzy to nazywają Prawo i Sprawiedliwość. Żadnym partią prawicową nie jest, to jest klasyczna partia socjalistyczna. Tylko są socjaliści wierzący i socjaliści niewierzący. Tym się w Polsce różnimy i socjalistów wierzących nazywa się prawicą. Socjaliści wierzący są tak samo socjalistami, taką samą lewicą jak lewica niewierząca. No a ten podział jest zupełnie irracjonalny, nie wyrażający tak naprawdę niczego. Stosunek do wiary to jest zupełnie inna sprawa niż podział na prawicę i lewicę.
Poseł Andrzej Sośnierz, Koło Polskie Sprawy, Partia Porozumienie był naszym gościem. Bardzo dziękuję, panie pośle, za czas i za spotkanie.
Dziękuję.